Witajcie, rodacy. Dziś będzie krótko, ale za to treściwie. Otóż panowie od Nadeo dali mi dwa klucze do ich najnowszego dzieła, czyli Shootmanii. Ostatnio zrobiłem materiał z wersji alfa, teraz gra weszła w stadium bety i do takiej właśnie wersji mogę wam podarować klucze. A aby mieć szansę wygrania takiego gratisu, napiszcie jakiś krótki wierszyk w komentarzu pod tym filmem, oczywiście waszego autorstwa, o nie wiem, no o czym chcecie, no bądźcie kreatywni, a ja wyłonię zwycięzców do czwartku. Jeżeli jednak nie wygracie albo po prostu nie chcecie czekać, to możecie kupić sobie taki kluczyk ze strony Nadeo za dziesięć euro. Tak wyglądał konkurs, ale mam jeszcze informację. Otóż sprzedaję swojego peceta, na którym żyję od dwóch lat i nagrałem na nim wszystkie materiały z gier, które widzicie na kanale. No jak dla mnie jest to potwór, a chcę kupić jeszcze większego z G T X-em sześć siedemset i i siedem trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt K. No niestety do takiego zakupu, gdzie tylko te dwa podzespoły kosztują jakieś trzy tysiące, muszę pozbyć się z bólem serca tego, na którym aktualnie przesiaduję. No, link do aukcji jest w opisie filmu, zapraszam do licytacji, no a jeżeli jakieś macie pytania a propos peceta, to piszcie przez system Allegro. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się, cześć.